Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam mięso mielone z przyprawami i galaretą w takiej dosyć wielkiej puszce. Jak się przypadkowo okazuje, ja już takie coś kiedyś pokazywałem, jadłem. No z tym, że ta firma sobie nakleiła nową naklejkę z nową nazwą, czyli po prostu to, co kiedyś sprzedawali pod inną nazwą, teraz jest jeszcze pod inną. Prawdopodobnie tamto może kiepsko się sprzedawało, może tu jest bardziej normalna, czytelna nazwa tego dania, bo jak się okazuje, tutaj na puszce mamy napis tego starego dania, jak się nazywało, czyli nie mamy tu mięsa mielonego z przyprawami i galaretą, tylko mamy tutaj rumiane mięso mielone w aromatycznym auszpiku. Tytuł może trochę dziwny, może dla wielu osób niezrozumiały, może dlatego to się nie sprzedawało i po prostu zrobili inną nieco nazwę. No ale powiedzmy, kiedyś takie coś jadłem, więc mniej więcej wiem, jak to smakuje. No ale skoro już mam to pod inną nazwą i mam takie, no to już pokażę, jak to wygląda. Pewnie wiele osób na tamtego mogło filmu nie oglądać, tu mają wszystko na świeżo. Puszka oczywiście jest trudno otwieralna, jak to większość bywa z tej firmy. Arpol jest tego tylko dystrybutorem, wyprodukowano w Polsce, ale nie napisali przez jaką firmę. Prawdopodobnie firmę Rolnik, ale ja nie mam pewności. Jeśli chodzi o sam skład, to mamy niezbyt ciekawy, ale jeśli chodzi o wagę, mamy tego tutaj 810 gramów. Kaloryczność to 248 kilokalorii na 100 gramów produktu, czyli cała taka puszeczka to powinna mieć 2008 kilokalorii. Całkiem sporo. No i oczywiście wszystko w zależności, jak sobie podzielimy na ile porcji, na tyle nam to wystarczy. W moim przypadku te poprzednie takie z takim mięsem w całości podzieliłem na 6 obiadów i było wszystko w porządku. Oczywiście z dodatkami, nie wyłącznie samo mięso. No i najprawdopodobniej tutaj będzie podobnie, chociaż może być troszeczkę mniej ze względu na to, że tu powinno być sporo galaretki, więc ona się nieco rozpuści, zrobi się taki sosik powiedzmy. No i tego mięsa jest nieco mniej, więc starczy powiedzmy na mniejszą ilość porcji, ale oczywiście w zależności ile kto potrzebuje, to tyle sobie zrobi. 5, góra sądzę 6 porcji z tego powinno wyjść. Można zjeść to na zimno, można na ciepło, jak tam kto woli. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj mięso wieprzowe prawie 51%, woda, przyprawy i dodatki funkcjonalne. No i takie dodatki to jest m.in. substancja konserwująca, białko sojowe, Hydrolizat białka sojowego, stabilizator 1,2, wzmacniacz smaku 1,2, żelatyna wieprzowa, aromaty, sól, przyprawy i ekstrakty przypraw, substancja żelująca, cukier, glukoza, mięso oddzielone mechanicznie z kurczaka ponad 6%, skórki wieprzowe ponad 6%, cebula i papryka suszona. I to tyle. Skład dosyć długi. Nie wiem, po co tutaj ten mom z kurczaka dodali. Ja zazwyczaj takich konserw staram się być z dala, no ale powiedzmy, że tu nie jest tego jeszcze zbyt dużo. Po co tu psuć inne mięso takim dodatkiem? To nie wiem. No mięsa może nie jest aż tak zbyt dużo, ale tu powinno być dużo galaretki, więc też jest ok. Dla tych, co lubią galaretkę, ja akurat do nich należę, więc jest w porządku. No niestety skład jest dosyć kiepski. No ale takie to jest mięso. Trzeba mieć otwieracz oczywiście do otwarcia. Jak nie mamy, to mamy problem. No ale jak bierzemy powiedzmy takie coś na wyjście w teren, no to raczej chyba powinniśmy się zaopatrzyć od razu. Może być w multitoolu, może być osobno, ewentualnie ostatecznie zawsze można otworzyć to nożem. Gdzie ten komar mi tu lata? Tak to się prezentuje. No jest tu sporo tłuszczyku, sporo tej galaretki. No wiem, że ta galaretka oczywiście występuje naokoło praktycznie tej całej puszki do samego dna. Tam nawet na samym dole jest całkiem jej sporo, więc niekoniecznie musi być aż tutaj na wierzchu. Oczywiście jak to smakuje, jak to wygląda na zimno. No jak dla mnie konsystencja jest taka zwarta. Nie jest to takie coś w rodzaju pasztetu czy coś w tym rodzaju. Sama galaretka bardzo dobra, taka aromatyczna. Samo mięso jest rzeczywiście bardzo dobrze doprawione. Bardzo sporo czuć tutaj papryki. Pod względem smakowym jest to bardzo dobre. Galaretka, jak i mięso, jest też trochę tłuszczyku, albo może nawet i całkiem sporo. Więc opcja powiedzmy do posmarowania, do dodania na chleb, bułkę jak najbardziej jest. Ale ja oczywiście wolę zrobić sobie z tego danie na ciepło. Ale zjeść jak najbardziej w takiej formie też się da.
No niestety będę musiał troszeczkę tego tu powyjmować. Nie da się to tak przerzucić całkowicie. No, z galaretki oczywiście, jak się to podgrzeje, zrobi się taki sosik, więc samo danie nie będzie jakieś tam suche, czy coś w tym rodzaju. No widać tu nawet takie spore kawałki tej papryki w tym mięsie. Raczej tego kurczaka tutaj nie zauważymy ani nie wyczujemy. Raczej jest tu inne mięso, bardziej widoczne, bardziej smakowo wyczuwalne. Jeszcze tej galaretki trochę. Tyle chyba wystarczy. Jeszcze tu ją zgarnąć. No i oczywiście, jako że samo mięso to nie za bardzo, jak dla mnie, ja sobie dodam do tego kaszę gryczaną plus warzywa, takie jak no jak do typowej zupy się daje. Ugotowane jest to wszystko w bulionie drobiowym, więc jakiś już dodatkowy jeszcze smak jest. Włoszczyzna, o, konkretnie. Można oczywiście zjeść to z ryżem, ewentualnie z makaronem, jak tam kto woli. Mi pasuje akurat w takiej formie. No i w moim przypadku kilkanaście minutek podgrzewania, mięsko się nieco poddusi i zobaczymy, czy to smakuje lepiej, czy gorzej. Mamy całość podgrzaną. Tak to się przedstawia. Najpierw powiedzmy samo mięso. Zdecydowanie lepsze niż na zimno. Ten tłuszczyk i ta galaretka się całkowicie rozpuściła, zrobił się taki powiedzmy sosik, który niestety częściowo został wchłonięty przez tą kaszę. No ale dzięki temu danie nie jest jakieś suche czy coś w tym rodzaju. Nie ma może takiego typowego jakiegoś sosu w dużej ilości, ale powiedzmy, że danie jest wilgotne. Teraz jak to całość smakuje.
Bardzo dobre. Na pewno zdecydowanie samo mięso jest lepsze na ciepło niż na zimno. Z dodatkami swoimi ulubionymi. W moim przypadku akurat jest to bardzo dobre. Każdy oczywiście może sobie to zrobić na własny sposób. Nie musi akurat robić dokładnie tego samego co i ja. Mi takie coś jak najbardziej pasuje. Jak ktoś lubi kaszę gryczaną z dodatkiem warzyw, to sądzę, że z takiego dania będzie zadowolony. Oczywiście jeśli chodzi o smak, bo smakowo jest to bardzo dobre. Bardzo świetnie doprawione mięso. Dodatkowo jeszcze bulion drobiowy, który tu był, też jakiś dodatkowy smak to daje. Galaretka dobra, tłuszczyk roztopiony jako nośnik smaku i jest to smaczne. No i teraz tutaj problem. Dla kogo ta jest puszka potrzebna? Polecam jak najbardziej osobom, które nie sprawdzają składu i dla nich to jest mało ważne. Ważny jest smak, no to pod względem smakowym jest to bardzo dobre. Ale jeśli osoby, które patrzą nie tyle, że na smak, a na też skład, czyli ważny jest i smak, i skład, no to tutaj raczej nie polecam. No bo jest tutaj tego dziadostwa składnikowego zdecydowanie za dużo. No ale każdy ma wybór, czy takie coś kupuje, czy nie. Jeszcze w moim przypadku kupione w dobrej promocji, więc nie jest źle, ale nie jest źle pod względem smakowym. Źle jest pod względem składu. No ale takie to mamy mięso. Dodatkowe informacje na ten temat będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.